Cześć kochani, witam Was bardzo cieplutko w trzecim odcinku mojego książkowego cyklu z zakurzonej półki. Dla przypomnienia, w tym cyklu opowiadam Wam o zapomnianych autorach, zapomnianych książkach, które może zechcecie sobie odświeżyć. Dzisiaj rano zastanawiałam się nad tym, jaki odcinek nagrać, no i w oko wpadły mi książki Stanisława Pagaczewskiego. Mam akurat w mojej biblioteczce dwie. Porwanie Baltazara Gąbki i Misja profesora Gąbki. Na pewno kojarzycie ten cykl bajek animowanych, właśnie w których występował szpieg z krainy deszczowców chociażby. No a oczywiście te y, bajki animowane powstały na podstawie książek Stanisława Pagaczewskiego. Także jeżeli tamte bajki są Wam bliskie, no to może zdecydujecie się odświeżyć sobie je w takiej wersji książkowej, z którą być może nigdy nie mieliście do czynienia. Zainteresował mnie też sam Stanisław Pagaczewski. Nie miałam przyjemności poznać wcześniej jego biografii, więc nie miałam też pojęcia o tym, że był naprawdę bardzo silnie związany z Krakowem. Urodził się na początku dwudziestego wieku, w tysiąc dziewięćset szesnastym roku w Krakowie, zmarł w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku też w Krakowie. Z takich smaczków krakowskich mieszkał w dzielnicy Krowodrza przy ulicy Edmunda Biernackiego dziewięć w kamienicy wybudowanej przez swego teścia Piotra Olszowskiego. Także no jeżeli ktoś z Was mieszka na Krowodrzy w Krakowie, no to tym bardziej warto może odszukać to miejsce, w którym Stanisław Pagaczewski mieszkał. Z jednej strony on był autorem książek właśnie skierowanych do dzieci, a z drugiej strony był autorem przewodników krajoznawczych, głównie z terenów Małopolski. Przynajmniej tak, tak mi się wydaje na podstawie tego, co tutaj przed chwilą zobaczyłam, że głównie oscylował w okolicach Małopolski. Jego ojciec był historykiem sztuki, profesorem Uniwersytetu Jagiellońskiego, a sam Stanisław Pagaczewski studiował polonistykę na Uniwersytecie Jagiellońskim, dlatego też z tej, też z tej strony jest mi bliski. Magisterium uzyskał już po wybuchu drugiej wojny światowej. W czasie wojny prowadził tajne nauczanie w Ciężkowicach, a za żonę wziął sobie farmaceutkę Janinę Olszowską. W czasie swojego życia pisywał do wielu czasopism, był też między innymi oczywiście kierownikiem działu reportażu Tygodnika Powszechnego w latach pięćdziesiątych.
Ale w końcu gdzieś tą działalność taką dziennikarską trochę porzucił na rzecz pisania książek. W latach sześćdziesiątych, konkretniej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku ukazała się jego pierwsza e, książka z cyklu przygód profesora Baltazara Gąbki i to była ta książka. Porwanie Baltazara Gąbki. Tutaj zacytuję Wam może. Ze względu na oryginalność, poczucie humoru oraz umiejętne wykorzystanie tradycyjnych motywów, takich jak Książę Krak, Smok Wawelski, zdobyła wśród młodych czytelników ogromną popularność i wkrótce e, na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych powstał właśnie serial animowany Porwanie Baltazara Gąbki. W związku z popularnością tej pierwszej książki, czyli Porwania Baltazara Gąbki, powstała wkrótce e, książka Misja profesora Gąbki, a później e, Gąbka i latające talerze. To już książka z siedemdziesiątego dziewiątego roku, jej niestety przy sobie nie mam. Przyznam się Wam szczerze, ja tych książek Pagaczewskiego nie czytałam, natomiast znam ten serial animowany, no i właśnie dlatego już od dłuższego czasu, naprawdę od dłuższego czasu zbieram się, zabieram się za przeczytanie tych książek Pagaczewskiego. Chciałabym poznać właśnie tę bajkę od takiej mm, książkowej strony, no i zdecydować, czy bardziej odpowiada mi wersja książkowa, czy wersja bajkowa, wersja telewizyjna. Oczywiście to nie są jedyne książki dla dzieci, które napisał Pagaczewski. Napisał na przykład w Wyprawę pod gęsią nóżką, utwór dramatyczny dla dzieci, Gospodę pod upiorkiem, powieść dla młodzieży, Annę z mórz południowych, też powieść dla młodzieży, Bzdurki dla córki, utwór dla dzieci, a z tych utworów Pagaczewskiego bardziej krajoznawczych powstał na przykład przewodnik krajoznawczy Gorce i Beskid Wyspowy, okolice Makowa i Jordanowa, Rabka i Dolina Raby, zabytkowe budowle Podhala, wycieczki z Nowej Huty, z biegiem Dunajca, Jura Krakowsko-Częstochowska, z Krynicy do Tatr. Także słuchajcie, krótko, zwięźle na temat. Moja dzisiejsza propozycja to Stanisław Pagaczewski i jego książki o profesorze Baltazarze Gąbce. Porwanie Baltazara Gąbki, Misja profesora Gąbki. To są dwie książki, które mam ja. Jeżeli macie w swoich biblioteczkach jakieś inne książki Stanisława Pagaczewskiego, no to może zdecydujecie się do nich sięgnąć, tym bardziej, że są książkami mniej znanymi. Ja niestety ich nie mam, także na pierwszy ogień na pewno pójdą te, natomiast no kiedy? Nie wiem kiedy, na razie mój, mój stos książek Do przeczytania tylko się powiększa. Obecnie czytam sobie pierwszy tom Wojny i Pokoju, także z tą Wojną i Pokojem jeszcze trochę pewnie mi zejdzie, bo to jednak są cztery tomy, no ale właśnie, dzisiaj kolejny odcinek z cyklu z zakurzonej półki. Odkurzyłam Stanisława Pagaczewskiego. Mam nadzieję, że Was zachęciłam, a jeżeli nie, no to zerknijcie na jakiś inny mój film, bo może zainteresuje Was czymś innym. Pa, pa!